Take me now, baby, here as I am. Hold me close, try and understand. Desire is hunger, is the fire I breathe. Love is a banquet on which we feed. Come on now, try and understand the way I feel when I'm in your hands. Take my hand, come undercover. They can't hurt you now, can't hurt you now, can't hurt you now. Because the night belongs to lovers. Because the night belongs to us. Because the night belongs to lovers. Because the night belongs to us. Because the night belongs to lovers. Because the night belongs to us. Because the night belongs to lovers. Because the night belongs to us.
Witam was serdecznie. Dzisiaj zaczynamy siew gryki na dwa ciągniki. O, nawet się zrymowało. Tata będzie siał, ja będę uprawiał przed nim, bo gryka lubi bardzo wilgotną i pulchną ziemię, z tego co wiem. Zawsze się ora przed gryką, tylko że wcześniej już miałem uprawione te działki, zaorane te działki, zagęszczone i teraz będę bezorkowcem jechał, żeby to spulchnić i wyciągnąć tą wilgoć. Tata od razu za mną będzie siał. Siejemy 57 kg na hektar. Tutaj zalecał nam sprzedający, żeby siać 40-45 kg. On tak sieje i zawsze mu wychodzą bardzo fajne wyniki. Gryka się nie pryska na chwasty, bo ona bardzo szybko wschodzi. Tak więc też dlatego niektórzy gęsto sieją, żeby te chwasty nie powychodziły w tej gryce.
Dzień dobry, panie Marku.
<laughs>
Witam, witam, pozdrawiam. Dzięki.
No, tak więc my wyjeżdżamy na szóstkę i widzimy chyba się na polu, bo no zobaczymy, jak to będzie szło. Tata mówi, że się odzwyczaił od siewów. Zobaczymy, jak to mu będzie szło. Chyba dobrze zasiejemy.
Jedziemy, jedziemy. Zobaczcie, jak fajnie. Ja tutaj wyciągam tą wilgotną ziemię. Od razu tata wilgotną, pulchną ziemię sieje. No picobello. Myślę, że wschody będą fajne, bo ta gryka się od razu napije tej wilgotnej ziemi. Wyjdę, pokażę wam, jak to wygląda. Bardzo mi się to podoba. Najważniejsze, że wyciągamy wilgotną ziemię i ta gryka będzie zasiada w tą wilgotną ziemię, to zaraz będzie wschodziła. O, zobaczcie. Pracują. Piaseczek, nie? Luźna ziemia. Trochę się kurzy, ale to jest po prostu ta wierzchnia warstwa bardzo nagrzana. I tylko ją się ruszy, to od razu unosi się to wszystko do góry. Z tyłu tak to wygląda. O kurde, zjechałem trochę. No i to bardzo. 89 stopni woda, 90. Bo akurat jedziemy z wiatrem. Akurat w tą stronę łapie większą temperaturę. Już 93. Ale w drugą będzie się bardzo szybko chłodził. Ten kurz też nie umożliwia dobremu chłodzeniu. Tak to wygląda za tatą. O. Fajnie, o. No i gryka nie wiem na ile centymetrów. 3-4 centymetry poszła pewnie. Bo to jest piaseczek bardziej, jest taka słabsza ziemia. <laughs> Na pewno zobaczę, na pewno znajdę. Tu powinno być już. O, jest.
Cześć, witajcie, tutaj mąż babci hollywoodzkiej. <laughs> Dobra, dzisiaj przyjechaliśmy siać grykę. Adrian już zaczyna uprawę. O, widać go tam. Jedzie gruberem na 25 z pulchnia. Bo jak wiecie, gryka, no trochę inaczej to jest zrobione, jak powinno być. Gryka lubi świeżą orkę, czyli powinno być orane i za dupą siane. A że to już wcześniej jest pouprawiane, to teraz tym gruberem trzeba po prostu spulchnić i w ten wilgoć od razu wrzucić tą grykę. Dzisiaj jest 12. 12 dzisiaj jest maja. No to optymalny termin siewu. Jak wiecie, nie lubi gryka przymrozków, no ale tu się nic nie spodziewamy na żadną zimną Zośkę, nic tu się nie zapowiada, więc nawet jakby miało być 15, to ona dopiero będzie wychodziła z ziemi. Myślę, że nic się nie stanie, ja jestem przygotowany agregatem. Tu CB Radio oczywiście jest włączone, bo nieraz na drodze odzywają się kierowcy ciężarówek, także jesteśmy w kontakcie. <laughs> No, siedzę sobie w klimatyzowanym ciągniku. Mówię wam, że jak macie kupować ciągnik, to oby była w nim klimatyzacja. Sprawna nie musi być, bo wtedy już sobie ją uruchomicie. Ale oby nie było, że trzeba doposażyć, bo takie doposażenie, tak jak tu my robiliśmy w zeszłym roku, to są ogromne koszty naprawdę. Ale to po 5 latach męczarni dopiero wstawiona była klimatyzacja, cała kompletna john deere'owska, bo innej opcji nie było, nie? Ten gruber to jest teraz, jest ten agromaszu gruber wykorzystany, naprawdę. O, idzie to ten ciągnik zakrzania 10 czy 10 albo 11 na godzinę, coś takiego mówił. No to czyli robotę robi. Ładnie spulchnia. No i się coś dzieje, nie? I cały czas działamy. Trochę wody już by się przydało, niby jakaś burza ma być na wieczór, zobaczymy, czy będzie, czy znów nas nie ominie, bo u nas do tej pory spadło z Adriana obliczeń tam 18 litrów w maju. No to jest mało, nie? 18 litrów, no ale no dobrze, że 18, a nie 8, nie? Ale już potrzebny następny deszcz. W maju nigdy wody nie jest za dużo. Teraz przyjedzie w tą stronę, to ja już mogę zresztą jechać. Dobra, to nara.
Przejechaliśmy na pole hektar 30. Cały czas uprawiamy, tata za mną od razu sieje. Bardzo fajnie to wygląda. O. Nie ma kto mnie z zewnątrz nagrać, Bartosz akurat w szkole, zajęcia ma online. Fajnie chwasty powschodziły, teraz znowu je zniszczymy. O kurde, jakie kamienia złapaliśmy. Kazik przyjechał przy 60 tam dubie. Ja nie mam akurat czasu. Podjął się, no to chyba chce skończyć.
Nic nie widać, nie wiadomo jak jechać. Kurde, nic nie widać, kompletnie. Ale będą czerwone żniwa. 7 hektarów gryki. No, na tira to na pewno nie będziemy mieli, ale z kimś się tam zgadam i może wtedy tira wyślemy do kaszarni. Idziemy zasypać siewnik. O, jak zimno się zrobiło. Chłodno się zrobiło.
A co tam jest jeszcze też, czy nie?
Co jeszcze tam jest?
Aha, no to nie wiem, worek wystarczy może tylko.
No, nawet chyba... Tam jest hektar 80.
A nie, no to dwa worki jeszcze.
Nie, jeden worek.
No worek jeden i prawie...
Czyli dobrze wychodzi.
No wsyp ten jeden worek ze środka weź.
Nic się nie zapycha?
Nie.
O, kurde, to ponad 50 kilo.
Już się na piasku blokują, bo już jest zarypany.
Tak?
Tak.
No to tak będzie.
Trzeba to całego myć, wiesz? A nie jest taka czysta, no.
Ale się nie zapycha, nie?
Nie, bo te kłącza to leci. To zobacz, jak to w ręku nie utrzymasz, ucieka. O, zobacz, jak ucieka.
No dobrze.
Ale ta norma wysiewu to jest ten sam ciekawy, co to wyjdzie z tego.
Tak?
55 kilo.
Ja już zakończyłem. Poprzeczniak też tacie urobiłem. No i teraz tylko zasiać. I patrzeć, jak to wschodzi.
Nie wiem, czy starczy, tak, no starczy.
Nie starczy?
Będziesz musiał chyba z tamtego worka jeszcze dosypać.
A co, może więcej leci?
Nie, więcej nie leci. Z tamtego worka będzie trzeba chyba dosypać, mi się wydaje.
No masz 7... Ile dokładnie?
Ale nie wiadomo, ile było nasypane w siewniku.
No ale tak razy drzwi ile było w siewniku? 350 kilo.
No na pewno.
Tak więc my wracamy już do domu. Zasialiśmy 7,20, 7,30, coś takiego. Trzeba by było dokładniej policzyć. Więc co? Jedziemy do domu, trzeba umyć sprzęt, bo strasznie się zakurzył. Zobaczcie. O. No, ale gryka zasiana. Zważymy tam to resztę i zobaczymy, ile dokładnie wyszło na hektar. Około 60 kilo. Plus minus. Zobaczymy, co tam będzie z tego. Może za mało? Zobaczymy, przekonamy się. Jak wstawiłem post, każdy mówił od 60 do 80 kilo, a tutaj z okolicy mówili, żeby zmniejszyć dawkę. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, jedziemy.